O. Chyba za daleko stoimy, coś w nas nie chcą strzelać. Aha. Nie, nie w tych, no. Chciałem w tych bliżej, no. Ech, długi etap. Strasznie długi. Przynajmniej mi się jakoś tak dłuży. No. Fajnie, dzięki, że poczekaliście. Jeszcze raz. O, chyba zaczynam już się wkręcać w to powoli.
I'm here, Mister Frodo. I'm here!
Ja jestem, tu jestem. Punkt kontrolny, fajnie. Spider-Man?
Come on, you filth!
Escudo.
You will not touch him again! That's right! It's me you want!
No jak to było z tą? Już nie pamiętam. Hmm. Za mało mamy życia. No. I teraz najlepsze. Pająk. Dobra, może nam się to uda. Nie trzeba z nimi walczyć, ale ja szukam po prostu buteleczki z yy, życiem. Naprawdę by mi się przydała. O, buteleczka była. Była? A, była, ja ją wziąłem. No, ale wystarczy, patrzcie, coś zrobić. Aha.
I squished your children!
Ha, ha, ha.
And I aim to get you too! No matter what your size.
No, ale imponujące rozmiary.
I'm gonna chop you and cut you until you let him go!
I co jeszcze? No, ona go nie trzyma w sumie, ale... <laughs> Roztoptałem twoje dzieci, nie? No, ten tekst jest powalający. A teraz na jej oczach zabijamy kolejne jej dzieci. O ile można powiedzieć, że to są jej dzieci, bo to... O, chwała ci za to, Spidermanie, no. Dobra. Nie chce mi się z wami walczyć, małe pokraki. Mamusia was zgniecie. To musiało boleć. Oj, oj, oj. Wkurzyła się. Zostaw mnie, zostaw mnie. Szybko biega. No co, co, co? Co tak biegasz? Idź na ścianę. My sobie powalczymy z twoimi dziećmi. Żeby sobie przedłużyć zabawę i ponudzić się z widzami. Dam radę? W takiej liczbie? Wcześniej narzekałem, że ich tak mało i w ogóle. O. Jak będę machał ciągle mieczem, to... To co lubi tak naprawdę. Jeżeli ktoś chce sobie powalczyć, tak jak teraz to my robimy, to może sobie walczyć i Szeloba sobie wtedy skoczy, jak zabijemy wszystkie te pomniejsze pająki. Albo po prostu, tak jak robiliśmy, podchodzimy, rzucamy sztylet i skacze.
No, jeszcze trochę. Gin. Ej. Mam nadzieję, że tym razem już...
Come on and finish it! Come on! You!
No, udało się. To jest koniec.
Come back, you! I'm not done! Mister Frodo! It's Sam, wake up! Not asleep. Dead.
Looks like old Shelob's been having some fun.
The little filth will wake up and wish he'd never been born. Take him back to the fortress.
No, zastanawiam się, jaka to będzie ocena misji. Chyba za mało mamy tych punktów idealnych. A może nie? Nie, za mało. Ale znakomicie chociaż. Nie najgorzej. No, Samie, chyba jesteś lepszy od pozostałych postaci. Albo nie. Jednak nie. Tak dużo... Z... A może jednak kupimy więcej niż u Aragorna i Gandalfa. No, teraz te dwa. Kogo wojownika? cztery osiem. Jak to wygląda? Hmm. jeden, dwa, pięć. Chmura cienia. Może mroczne wyzwolenie? Chociaż nie, no w sumie życie by się przydało. Okej. Hmm. Teraz przejdziemy sobie do, do Gandalfa. Wywiad. Oczywiście najpierw obejrzymy wywiad.
The world is changing. Who now has the strength to stand against the armies of Isengard and Mordor?
What I've been doing today is I've been providing the voice of Saruman in the game.
I chose this tower of stone.
Saruman the White is the head of the Order, and he thinks that he can be the Lord of the Rings. We must join with Sauron. The power of Saruman lies in his voice. None can contend with the will of Saruman. He's not just a wizard who can do extraordinary things. He can convince the most unlikely people. This is the impression, you see, that he gives. All powerful.
Do not let him speak. He will put a spell on us.
It's rather like chess, that you know, if you do the right things, you can beat me. If you do the wrong things, you are the one who loses.
Wywiady nie są wcale jakieś takie długie, ale są fajne. Tylko że już teraz wam zdradzę, że nie zobaczymy... Nie zobaczymy. W tej grze nie ma wywiadów ze wszystkimi aktorami. Przykładowo nie zobaczymy wywiadu z Aragornem. Z Gimlim chyba też nie. No z Gimlim chyba też nie. Z Legolasem również nie.